Po okresie świątecznym warto jest przespacerować się po własnym sadzie i sprawdzić, zobaczyć, jaki jest stan wegetacji na poszczególnych odmianach. Gdyż w zależności od odmiany, od grup odmian, termin rozpoczęcia wegetacji na tych poszczególnych odmianach może być bardzo zróżnicowany. Niektóre odmiany jeszcze nie rozpoczęły wegetację. Zielone części pąki są jeszcze ukryte pod łuskami. Na innych zaś zielone części są już na zewnątrz pąku, łuski się rozchyliły i mamy początek wegetacji. Pod drzewami znajdują się ubiegłoroczne liście. Na tych liściach są owocniki grzyba Venturia aequinalis, sprawcy parcha jabłoni. W tych owocnikach znajdują się zarodniki. Przy sprzyjających warunkach, kiedy pada deszcz, tak jak teraz, dzisiaj, te zarodniki wysiewają się i jeżeli ten zarodnik upadnie na tą zieloną, nieochronioną część pąka, nastąpi infekcja. Przy sprzyjających warunkach wilgotności i temperatury dojdzie do infekcji. Strzępka grzyba zacznie przebijać tkankę roślinną. Są to wczesnowiosenne, bardzo niebezpieczne infekcje, które już budują potencjał infekcyjny na kolejne etapy sezonu wegetacyjnego. Zabieg preparatem miedziowym, bo taki w tej fazie, w tym okresie sugeruję wykonać, powinien w mojej ocenie być wykonany już przed świętami, gdzieś w Wielki Piątek, kiedy była ładna, ciepła, słoneczna pogoda. Warto było taki preparat użyć. Dzisiaj pogoda już jest przekropna, opady deszczu z przejaśnieniami, także też czym prędzej, kiedy warunki się ustabilizują, kiedy warunki atmosferyczne na to pozwolą, należy wykonać zabieg preparatem zawierającym miedź. Tutaj sadownicy mają do dyspozycji bardzo szeroką gamę produktów zawierających właśnie tą substancję aktywną opartą właśnie na miedzi. Najpopularniejszym i najpowszechniejszym preparatem używanym od wielu lat na początku sezonu wegetacyjnego jest preparat miedzian 50 WP. Jeżeli ktoś woli formę płynną, został w tym roku ponownie zarejestrowany po kilku latach nieobecności preparat cuproxat 345 SC w dawce 3 litry na hektar i również bardzo świetny, fajny produkt do wczesnowiosennej ochrony jabłoni przed parchem, przed tymi pierwszymi infekcjami. Sugeruję, aby do tych pierwszych zabiegów preparatem miedziowym, czy to tymi wspomnianymi, czy innymi preparatami, dodać adiuwant protector w dawce 0,2 litra na hektar. Jest to niewielki koszt, a bardzo pomaga przykleić się substancji aktywnej do tych zielonych części, małych zielonych części i jeszcze bardziej chronić przed właśnie infekcjami grzyba Venturia inquinalis, sprawcy parcha jabłoni. Uważam, że te wczesnowiosenne zabiegi są bardzo ważne i zaniechanie lub zbyt późne rozpoczęcie ochrony sadu jabłoniowego przed parchem właśnie na progu wegetacji, kiedy to zarodniki już są dojrzałe w owocnikach, kiedy to mamy pierwsze zielone części na poszczególnych odmianach, ta wegetacja będzie z dnia na dzień względem ocieplania się pogody postępowała coraz intensywniej. Zabiegi miedziowe, pierwsze zabiegi w ochronie przed parchem są niezwykle istotne, żeby nie powiedzieć kluczowe. Zaniechanie tych zabiegów, opóźnienie może później rzutować na skutek całej naszej ochrony przed parchem. Dobry początek to też dobra, skuteczna ochrona, dlatego zachęcam wszystkich sadowników do sprawdzenia aktualnej sytuacji w ich sadach. Ona będzie, tak jak wspominałem, bardzo różna i do podjęcia odpowiednich kroków, jeżeli ku temu zajdzie taka potrzeba. Za każdym razem proszę zapoznać się z etykietą stosowania preparatów zawierających miedź.